Hello, hello i witam Was w kolejnym weekly. Mamy godzinę 6, a ja już na nogach codziennie wstaję o tej godzinie, a nawet i wcześniej, ale o tej godzinie zabieram się za moje śniadanie. I tutaj mamy jogurt z owocami, granola, kawka. Piję teraz jedną kawę w ciągu dnia i to jest coś wspaniałego, kiedy mogłam już powrócić do kawy. Ten widok samego rana to jest ukojenie dla mojej duszy i tak mogę rozpoczynać każdy dzień. Hej i witam Was w dzisiejszym dniu. Idziemy dziś obczaić, co nowego jest w Crashu. Crash to miejsce takie bardziej second hand, ale luksusowe, bo z reguły są tam markowe rzeczy, więc nie należy do najtańszych second handów, ale naprawdę mają tam takie perełki, że zawsze po prostu to jest mój sklep, gdzie mogłabym dużo rzeczy ze sobą zabrać, gdybym miała dużo pieniędzy. Jeżeli też jesteście zainteresowani tym sklepem i ich produktami, a na przykład nie jesteście z Warszawy, to mają też sklep online, więc możecie sobie wejść na ich Instagram, Crash i zobaczyć, co tam jest ciekawego. A ja lecę, zobaczymy, co tam jest właśnie w sklepie i mam nadzieję, że znajdziemy coś ładnego. Jak nie, to może czymś się zainspirujemy, więc lecimy. Na samym wejściu ujrzałam tą piękną, długą sukienkę z Lovely Silk, ale stwierdziłam, że nie pójdę w panterkę, bo zawsze mnie to tak kusi, a potem i tak tego nie noszę. Wiecie, jak to jest z trendami, a szczególnie z tymi mikro, które wracają co kilka lat. Przepiękne są te baleriny z Mako, ale do nich jeszcze wrócimy. I doszliśmy do mojego ulubionego stołu akcesorii i znajdziemy tu okulary vintage i różne inne dodatki. Spójrzcie, jakie cudeńko. Jest to torebka od Chloe i jest przecudna, ten kolor. Ja byłam zakochana, ale miała dodatek zamszu i to tak nie do końca mi pasuje, ale była piękna. Kosztowała 1100 zł, więc nie należy do najtańszych, szczególnie że jest to produkt z drugiej ręki. Te baleriny Mako, one są przecudne, ale też cenowo nie różniły się za bardzo od oryginalnej ceny. I te piękne buty od Celine, zakochana byłam. Parę perełek było, ale nic mnie nie urzekło.
Ja wróciłam do mieszkania i dzisiaj jest tak gorący dzień i tak nie miałam pomysłu, co zrobić do jedzenia. I wpadłam na pomysł. Zrobiłam dzisiaj tartę i już Wam pokazuję, jak ona wygląda. Już kawałeczek tutaj spróbowałam, ale powiem Wam, że jest boska. I jest to tarta z mąki kukurydzianej, do tego serek wiejski zblendowany, pomidory, zioła, sól i łosoś. I naprawdę to połączenie jest mega dobre, więc jeżeli będziecie chcieć, albo po prostu wrzucę tutaj gdzieś przepis, jak to zrobić, a innym razem zrobimy sobie to razem. Innym razem zrobimy razem. Jeszcze nie pamiętam, żeby właśnie było to takie znaczenie słowa, no ale w każdym <laughs> razie zapomniałam, że razem też ma kilka znaczeń słów. No nic, taki mamy polski właśnie fantastyczny język. W każdym razie, słuchajcie, wracam do tematu. Boska jest ta tarta. Poczekam chwilę, aż ostygnie, bo ona lepiej smakuje, jak jest taka lekko przestudzona. Szczególnie na przykład wieczorem, to super smakuje. I będę robiła to na pewno częściej. Bardzo często też używałam szpinaku z pomidorami albo szpinak z łososiem. Ten przepis w ogóle wymyśliłam po mojej podróży w Paryżu, bo tam coś takiego kupiłam, taką tartę z białym serem i ze łososiem. I jak wróciłam, to zaczęłam tak kombinować i wymyśliłam coś takiego. I to jest mega dobre. Też można wykorzystać ser feta, bo ja nie miałam sera feta, więc blendowałam serek wiejski. Też wyszło fantastyczne, ale można to robić na wiele sposobów. Uwielbiam taką tartę. Dodam tutaj jeszcze dużo rukoli i zabieram się do jedzenia.
No ładnie, ale ładnie wygląda w rzeczywistości.
Dzień dobry i witam Was w dzisiejszym dniu. Dzisiaj mamy poniedziałek, więc rozpoczynamy ten tydzień dobrze. Słuchajcie, z samego rana wstałam dziś o 5, ale spałam do 5:30, bo jeszcze tak trochę sobie drzemałam, żeby tak do tej 5:30 dospać. To jest taka idealna godzina, kiedy ja wstaję i czuję się dobrze. O 6 mniej więcej jem już śniadanie. Także słuchajcie, piękny poranek, zjadłam śniadanie na balkonie, moje ulubione granole z jogurtem, owocami. Powróciły ciepłe poranki, więc można jeść swoje śniadanie na zewnątrz. Polecam, ponieważ jest to takie zrelaksowanie, przygotowanie się mentalnie, psychicznie do tego dnia, do tygodnia, bo jest poniedziałek i tak jak rozpoczynamy swój poranek, tak też będzie wyglądał nasz cały dzień, więc zawsze to podkreślam, żeby rozpoczynać swoje dni dobrze i tak po prostu spokojnie, na luzie i wtedy cały dzień będzie dobry, nawet jeżeli mamy cały dzień pełen planów, no to jakoś tak inaczej nawet do tego się podchodzi. I to jak ten poranek, tak też mam nadzieję, że jak dzisiejszy dzień, tak będzie też wyglądał ten tydzień, więc zorganizowany i po prostu działamy. Ten tydzień będzie skupiony na działaniu. Poprzedni tydzień był bardziej skupiony na takiej mojej wdzięczności, a w tym chciałabym być taka bardziej produktywna. Jestem, słuchajcie, teraz niedaleko ulicy Mokotowskiej, ponieważ, pozwólcie, że założę okulary, bo już mnie słońce razi, ja mam bardzo wrażliwe oczy, niestety, i wiem, że to nie jest przyjemne mówić do Was w okularach, więc starałam się wytrzymać jak najdłużej mogłam z samego początku. Co Wam to mówi? Słuchajcie, jest to moja torebka z Mako. I jestem niedaleko właśnie Mako Store i mam zamiar tam iść ją zareklamować. Bardzo mi jest przykro, naprawdę. Ja Wam pokazywałam tą torebkę, kupowaliśmy ją razem. Zapraszam do tego vloga, bo byłam nią mega podniesiona, naprawdę. Ja ją uwielbiam, kocham i też właśnie chciałam tym się z Wami podzielić, bo pamiętam, że bardzo Mako zachwalałam i dalej zachwalam, bo jest to nasza polska marka, jest dobrej jakości, ale właśnie zauważyłam w ostatnich czasach, że tutaj niestety skóra trochę mi zaczęła schodzić i nie wiem, czy to widać na kamerce, ale niestety mam tak jakby uszkodzenia i powiem Wam, że to jest dla mnie mega dziwne, bo ja tą torebkę naprawdę bardzo szanuję. O, tutaj na przykład możemy zauważyć, już jest takie zdarta skóra. Tutaj też z przodu to może jest bardzo minimalne uszkodzenie, ale jednak jest. I widzę, że to coraz bardziej tutaj się mi zdziera ta skóra. I uważam, że jak na taką cenę torebki i że jest to właśnie skórzana torebka 100% naturalnej skóry, no to nie powinno tak się dziać, więc chciałabym iść zobaczyć, co zrobić w takim przypadku, czy będę mogła ją zareklamować i wymienić na nową, nieuszkodzoną. Jak to będzie wyglądało, bardzo zależy mi na tej torebce konkretnej, bo jest ona moją ukochaną, ulubioną i nie chciałabym właśnie zamieniać jej na żadną inną. I jestem już z powrotem i mega się cieszę. Torebka została zabrana, oddadzą ją do manufaktury i będzie naprawiona i jak najbardziej pani ekspedientka powiedziała, że tak dziać się nie powinno, więc ją naprawią. Trochę jestem smutna, że musiałam się z nią rozstać, ale do mnie wróci cała i już zdrowa. <laughs> No, także teraz jedziemy na szybkie zakupy i następnie do mieszkania. I tak, słuchajcie, prezentuje się mój dzisiejszy bowl. Mamy tutaj sałatę lodową, kawałek sera feta, do tego pomidorki, awokado, ogórek i wędzony łosoś. Może jeszcze sobie to skropię octem balsamicznym i dodam może jeszcze grzankę do tego. Ale idealne. Bardzo lubię połączenie białego sera i łososia. Sztosik. Dzień dobry, dzień dobry i witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj od samego rana montowałam i teraz dopiero zaczynam życie, <laughs> więc się ogarniam i chcę pomalować paznokcie. Dorwałam nowy lakier z Semilaka i one są jeszcze na promce, więc jak szukacie takich One Stay Hybrid, no to mega polecam, bo one naprawdę są boskie i wszystkie są w takich naturalnych odcieniach. To są te hybrydy z serii Skin Tone i one są wszystkie takie naturalne, delikatne. Moim ulubieńcem był Semilac Rose Beige i on się już skończył i stwierdziłam, że teraz pójdę w taki trochę bardziej różowy kolor, trochę jaśniejszy i wzięłam Milky Pink i zobaczymy sobie, jak on będzie wyglądał. Tu mam pozostałość na jednym palcu z tego Rose Beige i on był taki delikatny, piękny, no uwielbiam. A ten myślę, że będzie taki trochę różowiutki, zobaczymy. Ale one wszystkie są bardzo naturalne, więc to nie będzie taki pinky pinky, z czego jestem właśnie mega zadowolona, bo ja uwielbiam takie naturalne.
No prezentuje się naprawdę zacnie. Ja jestem mega fanką takich prostych, estetycznych, minimalistycznych paznokci, jak są krótko ścięte, spiłowane i teraz mam akurat na prosto i taką też formę zostawię póki co, bo jest to dla mnie mega wygodne i ten efekt podoba mi się najbardziej. I to, co jeszcze myślałam, żeby zrobić, to kupić biały lakier i namalować kokardkę na paznokciu jednym. To by było takie mega cute, ale póki co zobaczę, jaki po prostu jest ten kolor, więc zabieram się, musimy zrobić paznokcie, ogarnąć się i jadę na szybkie zakupy. Szybki haul w aucie i dorwałam truskawki, bo były na promce, więc wzięłam, całkiem ładne. Mam nadzieję, że będą smaczne, bo sezonu na truskawki już nie ma. Kupiłam nerki, ale bardziej z uwagą na Michała, bo ja jeszcze tak z nerkami ostrożnie. Na Low FODMAPie nerki były zakazane. Właśnie to jest to, że ktoś mi napisał ostatnio, że migdały, na Low FODMAP nie, ale migdały można. Z tego co wiem i co czytałam i też w mojej aplikacji, gdzie mam wszystko dokładnie wypisane, tak samo nerki w dozwolonej ilości są ok, ale to są tak może z 10 sztuk, więc trzeba uważać. Tak samo migdały, więc to jest wszystko też zależy od tego, jaka ilość i na to trzeba najbardziej uważać, na te ilości, które się je. No ale nerki ogólnie nie były zalecane na Low FODMAPie, za to migdały były jak najbardziej ok, tak samo makadamia i orzechy pekan albo walnusy, to są orzechy włoskie, tak, ja po prostu czasami mam jakieś zaćmienie. Czekolada gorzka, uwielbiam, zawsze biorę 85%, ale nie było, a z tej w ogóle nie ma chyba 85% i wzięłam sobie 70%, więc i to słuchajcie, jest dla mnie taka dobroć mała, bo te 70% to dla mnie są jak słodkie czekolady. Kupiłam jakieś rzeczy właśnie dla Michała, bo będę robiła mu zapiekanki, ale co kupiłam jeszcze dla siebie? Kiwi. Kupiłam jajka i słuchajcie, to co kupiłam to jeszcze jogurt naturalny bez laktozy. Kupiłam cukinię, ponieważ jutro zamierzam zrobić ciasto i ja znalazłam super przepis, w ogóle pokażę Wam go może i zrobimy w ogóle oddzielny filmik dla tego przepisu, bo uważam, że warto. Jest to przepis na, możecie sobie zapisać, zescreenować jak chcecie. Jest to, słuchajcie, przepis na takie czekoladowe ciasto i jest ono z cukinii, więc jestem mega zachwycona. Tutaj macie wszystkie składniki, które są potrzebne.
I będziemy próbować, tak. Potrzebna jest cukinia, gorzka czekolada, więc mam masło i ciepłe mleko migdałowe mam w domu, 2 jajka, kupiłam jajka, proszek do pieczenia też kupiłam, więc wszystko mam. Nie mogę się doczekać, bo dawno nie piekłam żadnego ciacha, a jak jest jakaś opcja taka bezglutenowa, o! Zakupiłam też tą mąkę ryżową z Lidla, ponieważ jest bezglutenowa i będę próbować z tym ciastem, więc mega jestem podjarana, już się nie mogę doczekać, aż będziemy je robić razem, ale to zrobimy jutro. Teraz wracam do mieszkania i byłam jeszcze w aptece i musiałam wykupić 3 paczki Xifaxanu. I też dostałam komentarz, że ktoś po Xifaxanie czuł się niedobrze. Ja nie mam takich właśnie jakichś dolegliwości po Xifaxanie, nie odczuwam tego. Wolę i tak trzymać się trochę tej diety, wprowadzam jakieś inne rzeczy, ale to jak Wam mówiłam, ciężko mi jest z niej totalnie zrezygnować, bo jak zjem znowu co innego, to ten brzuszek znowu robi się taki nabrzmiały, no i tego bardzo nie lubię. A jeżeli chodzi o Xifaxan, no to mam zmniejszoną dawkę, więc nie odczuwam żadnej takiej dolegliwości, może też dlatego, ponieważ biorę probiotyk. No i nie wiem, dawajcie znać, jeżeli macie jakieś złe doświadczenia, ale ja póki co nie odczuwam nic złego, więc to chyba dobrze. Ja, słuchajcie, dzisiaj i montuję, i nagrywam, ale robię sobie szybką przerwę, ponieważ chciałam sobie coś zjeść i już jestem lekko głodna. Ten tydzień mam taki trochę bardziej intensywny, ponieważ chciałam zobaczyć, jak to będzie, gdy będę codziennie wrzucała coś na kanał. I jestem bardzo taka, wiecie, zorganizowana i to dobrze. W każdym razie zabieram się za jedzenie i dzisiaj chciałam sobie zrobić coś bardzo prostego. Też dziś stwierdziłam, że zbliża się okres i w tym momencie nie lubię się przejadać i mam dzisiaj ochotę na coś takiego bardzo banalnego i prostego. Więc ostatnio też zaczęłam próbować różne serki wiejskie i dzisiaj też tak by the way upiekłam ciasto z cukinii i będę je jadła wieczorem. Ale robiłam już taste test i było przepyszne, no ale to tylko kawałek do właśnie nagrywania, a zjem je sobie na kolację i Boże, no wyszło takie boskie, że naprawdę polecam i cały filmik Wam dodam, jak zrobić takie ciasto z cukinii, bo jest boskie, serio, czekoladowe ciasto z cukinii bez glutenu. Raj. Wracając do mojego posiłku, to słuchajcie, testuję ostatnio różne serki wiejskie i ten bardzo średni, naprawdę, zawiodłam się, miałam tak jakby większe tutaj oczekiwania w stosunku do niego, ale ja wolę, bo to właśnie zależy kto jak woli, ja wolę, jak ten serek jest taki gęsty i bardzo mi smakuje, na przykład z Lidla ten High Protein, serek wiejski, chyba od Pilos on jest i on jest przepyszny. Kilka innych też miałam w zanadrzu, które właśnie spełniały moje oczekiwania i były takie bardzo skoncentrowane. Jeden taki bez laktozy też jest taki bardzo zbity, a ten jest taka no woda tutaj, jest po prostu bardzo dużo wody i tego nie lubię, ale to nic, będzie też na pewno bardzo smaczne.
Do tego zrobię ogórek zielony, awokado i jajka. I taki będzie dzisiaj bardzo prosty posiłek, ale ja takie uwielbiam najbardziej i właśnie tak sobie to wszystko połączę. I słuchajcie, wyszło słońce, z czego jestem bardzo zadowolona, ponieważ te ostatnie 2 dni były takie pochmurne i już się martwiłam. No i gdyby ten serek wiejski był bardziej zbity, to mogłabym to zjeść na talerzu, ale w tym momencie muszę to zjeść w misce, bo przecież to wszystko mi się rozpłynie. No ale spoko, zrobimy sobie zupę jakąś mleczną, <laughs> może nie wiem, co to będzie, słuchajcie. W każdym razie robię tutaj już awokado. Nie no, ja uwielbiam takie połączenie. Nie wiem, czy mój brzuch to będzie jakoś tolerował, ale z tego co wiem, to serki wiejskie nie mają w sobie za dużo laktozy. I w mojej aplikacji w ogóle na Low FODMAPie serek wiejski jest ok. Słuchajcie, na przykład feta też jest w porządku i to jest takie dla mnie właśnie zawsze niepewne, ponieważ w sklepach jednak można zakupić serek wiejski bez laktozy. I też można zakupić fetę bez laktozy. Tak samo można zakupić camembert bez laktozy. I to jest takie trochę oszustwo, bo z tego co czytałam, to po prostu te firmy specjalnie tak dodają, a te produkty już naturalnie w sobie tej laktozy nie zawierają. No ale właśnie, żeby tam zawsze te produkty bez laktozy są trochę droższe, więc żeby tam podbić sobie cenę, oni tak robią taki chwyt marketingowy i tak tam dodadzą właśnie napis bez laktozy, dodadzą tą laktazę mimo wszystko, że ten produkt i tak tej laktozy nie zawiera. No i właśnie wtedy lepiej na nas zarabiają, na naszej niewiedzy i po prostu na naszych cierpieniach, <laughs> że tak powiem. Więc nie jest to zbyt fajne, ale no tak Wam mówię po prostu, więc ja też na samym początku kupowałam mozzarellę bez laktozy, kupowałam camembert bez laktozy, a te właśnie produkty już same w sobie laktozy nie zawierają. I też w momencie, gdy na przykład taką fetę kupiłam już normalną, a nie, że bez laktozy z napisem, no to czułam się tak samo, dokładnie tak samo. A chyba ta bez laktozy wydaje mi się, że jest jednak trochę zdrowsza, no bo tam żadne cukry jeszcze dodawane nie są, żeby tą laktozę zjadły, tak? No, więc dajcie znać, co Wy o tym myślicie, ale oszustwo w biały dzień. <laughs> No, w każdym razie robimy teraz po prostu serek wiejski i on już tej laktozy nie powinien mieć, chociaż tutaj trochę powątpiewam w ten płyn, co tutaj jest. No ale ja teraz już i tak na low FODMAPie nie jestem, więc nie powinnam na to aż tak zwracać uwagi, no ale ciężko, jednak trochę mi ciężko. Bardziej zwracam też uwagę na to, żeby tego glutenu tego nie jeść, tak. Robimy jajka. No i mamy to, słuchajcie, mega proste i mega smaczne. Ja chyba jestem jakąś królową prostoty, ale uwielbiam takie mega łatwe połączenia. Jest jajko, ogórek, serek wiejski i awokado. Gdzieś tu się schowało pod bezglutenowym chlebkiem. Jest też i nasze awokado, także zabieram się do jedzenia. Grzanka i to wszystko takie mega proste, ale naprawdę jest tutaj wszystko, czego teraz potrzebuję.